Cześć, witajcie moi kochani. Jak na razie, jak widzicie, Hulk ładuje baterię. Jest na, na powietrzu troszeczkę. Dzisiaj wyszedłem trochę na spacerek. Mój czas wolny. No i co, moi kochani? Ja będę ładował baterię. Pokażę wam, jak można ładować jeszcze baterię. Tak jest, moi kochani. Piwerkiem. Ale żeby nie było, że zaraz masa telefonu, telefonów poleci do odpowiednich służb i do mojej firmy. <laughs> Chciałbym wam pokazać. Alkohol free. Także moi kochani, nie ma lipy. A poza tym moja firma wie, że jestem odpowiedzialnym pracownikiem. Bardzo długo z nim współpracuję i wiedzą, że można mnie liczyć. A też sobie trochę posłodziłem. Oczywiście pozdrawiam, jeżeli ktoś z mojej firmy to ogląda. Pozdrowienia dla was wszystkich. Was też, moi kochani, bardzo serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj później będzie mega bomba, mega petarda wieczorem, będzie znowu tanecznie. Także zapraszam do obserwowania mnie na Facebooku, ten kto ma mnie na Facebooku, a ten kto nie, to po prostu wyczekiwać, albo po prostu link do, do profilu na Facebooka znajdziecie pod tym filmikiem. No cóż, moi kochani, ła, całe szczęście nie zburzone, bo bym miał koszulę całą mokrą. I to co, moi kochani, ja mam tylko zdrówka, ładuję baterię. Nie wiem, co, oni, co ludzie widzą w tych alkohol free zero procent piwach. No ale dobrze, dobrze, że kupiłem tylko dwa, bo bym, gdybym kupił więcej, bym musiał zlew się napić, nie ja. <laughs> Dobrze, moi kochani. Także co ja wam chciałem przekazać? No tylko to, że będzie dzisiaj bombowo, tanecznie. Szczególnie zapraszam żeńską część na tańce, hulańce, bo będzie coś specjalnie dla was. Ale no kurde, nie chcę więcej nic zdradzać szczegółów. Będzie na pewno wesoło, fajnie. Więc załóżcie sukieneczki i razem ze mną będziecie dzisiaj tańczyć. Oczywiście dla męskiej publiczności, jeżeli wam się to też możecie oglądać, nie powiem, że nie. Nie, to robię dla was wszystkich, bez wyjątku. Ale dzisiaj, no dobra, nic więcej nie powiem. Dobrze, moi kochani, to, to ja będę dalej ładował baterię. Na ile mi jeszcze czas pozwoli, zaraz zobaczę. No ja was serdecznie wszystkich pozdrawiam. Żeby nie było, to Hulk Całuski. Hulk kogoś tu ominął, wszystkich bez wyjątku. Oczywiście, tak jak już wspomniałem o mojej firmie. Jeżeli ktoś z niej ogląda, to, to również pozdrawiam. A coś czuję, że zrobię wszystko, żeby ktoś na pewno to obejrzał. <laughs> Oj, jak ja to mówię, wariat ze mnie, ale w pozytywnym sensie. Jak ja to zawsze mówię. No i też mówię, że tylko wariaci są coś warci. A więc moi drodzy, no tutaj akurat mam o tyle dobrze, że mogę, że tak powiem, przysłowiowo strugać wariata. <laughs> A i tak, tak nikt mnie nie rozumie, nie? Heh. Także moi kochani, dobrze, to do zobaczenia wieczorem na kolejnym karaoke, będzie tanecznie. Serdecznie was wszystkich zapraszam. Tak jak mówię do kobiety, załóżcie spódniczki, bo będziemy razem wszyscy tańczyć. No dobrze, moi kochani, to do usłyszonka, pozdrowionka, całuski i do wieczora. Trzymajcie się, cześć!